Cześć, z tej strony Daniel, witajcie na kanale SpyOptic, a w tym odcinku przyjrzymy się serii czterech alkomatów osobistych, zarówno z sensorem półprzewodnikowym, jak i elektrochemicznym. Zapraszam Was serdecznie na zestawienie. Na początku może krótkie wyjaśnienie tak naprawdę, jaka jest różnica między alkomatami z sensorem półprzewodnikowym i elektrochemicznym. W przypadku półprzewodnikowych alkomatów istnieje ryzyko zawyżania wyników, na przykład osoby, która pali tytoń lub stosuje leki dla diabetyków. Ponieważ na przykład nikotyna czy aceton wpływa na po prostu nieprawidłowy wynik pomiaru. Nie ma tej sytuacji, tego zagrożenia w przypadku sensorów elektrochemicznych. Zaczynamy od pierwszego budżetowego modelu alkomatu, to alkotester AL5500 z sensorem półprzewodnikowym południowo-koreańskiej marki Sentech. Sentech to znana firma na rynku, która od ponad 30 lat produkuje m.in. alkomaty. AL5500 to bardzo mały, poręczny i prosty w obsłudze alkomat o zakresie pomiaru między 0 a 4 promile i dokładnością na poziomie 0,01 promila. Czas przygotowania do pomiaru to około 5 sekund, czas samego pomiaru to również 5 sekund, minimalny czas pomiędzy pomiarami to około 30 sekund. Alkomat został wyposażony w trzycyfrowy wyświetlacz LCD. Nie jest to alkomat bezustnikowy, do niego są dołączone ustniki lub słomki. Zasilanie to dwie baterie typu AA. Temperatura pracy tego urządzenia to od 0 do 40 stopni. Alkomat jest bardzo mały, lekki, jego waga to 92 gramy z bateriami, a wymiar łączny to 110 na 46 na 20 mm. Takich ważniejszych funkcjonalności to alkomat został wyposażony w funkcję zliczania pomiarów, jest objęty 24-miesięczną gwarancją na elektronikę i roczną na sensor. Alkomat obsługuje się za pomocą jedynego klawisza wielofunkcyjnego, wszystkie dane są wyświetlane na przejrzystym wyświetlaczu LCD. I kalibracja dla modelu półprzewodnikowego AL5500 należy ją wykonać maksymalnie co 200 pomiarów i nie rzadziej niż 6 miesięcy. Niestety to jest minus, ponieważ zwiększa to koszty eksploatacji tego urządzenia. Kolejnym z alkomatów będzie alkomat marki Alcofind z południowej Korei. Jest to model Pro X5, jeden z najpopularniejszych elektrochemicznych osobistych alkomatów obecnych na rynku. Stosowany sensor elektrochemiczny w przeciwieństwie do tego półprzewodnikowego jest odporny na wpływ innych czynników podczas badania alkomatem. Zastosowany czujnik samodzielnie sprawdza, czy w układzie nie pozostały zanieczyszczenia po wcześniejszych badaniach, np. opary alkoholu. Jeśli one faktycznie występują, to następuje autoczyszczenie. W urządzeniu zastosowano czterocyfrowy podświetlany wyświetlacz LCD. Jest to typowy kieszonkowy alkomat o łącznej wadze 85 gram z bateriami i łącznych wymiarach 47 na 108 na 17 mm, także bardzo, bardzo lekki, mały sprzęt, idealny do kieszeni. Z takich funkcjonalności dla tego modelu Pro X5 to przede wszystkim fakt posiadania pamięci do 10 ostatnich wyników, czyli po prostu pamięć pomiarów, a także opcję odliczania czasu do następnej kalibracji. Pro X5 słynie ze świetnego wykonania, czuje się po prostu jakość zastosowanych w tworzyw. Jego najważniejszą zaletą jest oczywiście fakt posiadania sensora elektrochemicznego.
Zakres pomiarów w tym modelu to od 0 do 4 promili z dokładnością do 0,10 promila. Czas pomiarów to około 10 sekund. Zasilanie dwubateryjne AAA. Warto odnotować, że gwarancja w modelu Pro X5 obejmuje aż 5 lat na samą elektronikę i to jest taki parametr, który zasługuje na uznanie. Natomiast sensor objęty jest klasycznie roczną gwarancją. Jeśli chodzi o kalibrację, to powinno się wykonać maksymalnie co 500 pomiarów i nie rzadziej niż raz w roku. Następnym modelem, który Wam zaprezentuję, będzie Alcoforce Mirage, nowy model na rynku. Firma Alcoforce, znana z produkcji alkomatów zarówno tych półprzewodnikowych, jak i elektrochemicznych. Mirage wyglądem przypomina zdecydowanie AL5500, czyli ten pierwszy alkomat, który Wam tutaj prezentowałem. Natomiast różnica jest zasadnicza, jest to alkomat z sensorem elektrochemicznym, ustnikowy, o zakresie pomiaru między 0 a 3 promilami. Kalibrację w tym modelu powinno wykonywać się nie rzadziej niż co 12 miesięcy lub co 600 pomiarów. Jest to bardzo mały, lekki alkomat o prostej konstrukcji, łącznej wadze z bateriami 74 gram, czy tak naprawdę jest to najlżejszy alkomat z całego zestawienia i wymiarach łącznych 105, 45 na 18 mm. Jego zasilanie to dwa paluszki bateryjne typu AAA. Alkomat obsługuje się bardzo prosto, za pomocą jednego dedykowanego przycisku ma on wbudowany ekran LCD. Mirage zapisuje w swojej pamięci 3 ostatnie badania, co umożliwia kontrolę zmieniającej się zawartości alkoholu w danym czasie. Natomiast funkcja oszczędzania energii dba o to, aby alkomat sam się wyłączył w momencie, kiedy po prostu będzie nieużywany. I ostatnim, najbardziej zaawansowanym modelem z tych osobistych elektrochemicznych alkomatów będzie alkotester AL9000 południowo-koreańskiej marki Sentech. Ten konkretny model alkomatu posiada wiele dodatkowych funkcji. Jest to m.in. możliwość wykonywania badań w odstępach co 10 sekund, co sprawdza się idealnie, gdy musimy na przykład monitorować trzeźwość pracowników. Oszczędzamy czas i możemy wykonać wiele pomiarów właściwie jeden po drugim. Zakres pomiarowy w tym konkretnym modelu to od 0 do 4 promili z dokładnością na poziomie 0,01 promila. Czas pomiaru to 4 sekundy, a czas przygotowania do niego to 5 sekund. Jakość wskazań alkomatu wspierana jest również funkcją kontroli przepływu powietrza, co w praktyce przekłada się po prostu na odpowiedni przepływ powietrza przez próbkę. W razie kontroli drogowej możesz na przykład być spokojny o to, że wynik badania tym alkomatem będzie poprawny. Warto również zwrócić uwagę na możliwość precyzyjnego zapamiętywania ostatnich wyników i generowania ich listy w arkuszu Excel, co jest też fajnym rozwiązaniem. Można ten alkomat po prostu podłączyć do komputera za pomocą wyjścia mini USB. Alkomat AL9000 sygnalizuje za pomocą dźwięków gotowość do pomiaru, a także jego zakończenie. Jest funkcja automatycznego wyłączania w momencie bezczynności. Jest sygnalizacja rozładowania baterii, jest obudowa wykonana z aluminium i wytrzymałego tworzywa sztucznego oraz funkcjonalna i estetyczna walizka, która znajduje się również na wyposażeniu domyślnie. Dużym atutem w AL9000 jest gwarancja, która obejmuje aż 5 lat na elektronikę i rok na sensor.
Jeśli chodzi o kalibrację, to należy ją wykonywać maksymalnie co 1000 pomiarów i nie rzadziej niż co 12 miesięcy. Ale 9000 jest oczywiście alkomatem ustnikowym, ustniki czy też słomki są oczywiście wymienne. Waga tego alkomatu wraz z bateriami to 100 gram, jest on nieco cięższy od poprzedników, a jego łączne wymiary to 106 na 50 na 20 mm. W firmie SpyShop oferujemy możliwość wykonywania usług właśnie kalibracyjnych, serwisowych, a także napraw pogwarancyjnych wykonywanych przez przeszkolonych serwisantów. Nasze laboratorium, które mieści się we Wrocławiu na ulicy Ślężnej 146, wyposażone jest w urządzenia najwyższej jakości światowej marki Good Lab. Natomiast sama firma SpyShop jest autoryzowanym dystrybutorem, importerem na teren Polski wielu alkomatów. Jeśli interesuje Cię konkretny cennik dotyczący poszczególnych alkomatów, jakie są ceny kalibracji, jakie są ceny serwisowania danego modelu, to koniecznie skontaktuj się. W tym momencie na pasku pojawi się e-mail, a także linia kontaktowa do naszych serwisantów, także jeśli masz pytania, śmiało dzwoń, pomożemy. Słuchajcie, wielkie dzięki, to już wszystko w tym odcinku, a już z tego miejsca zapraszam Was serdecznie do kolejnego testu, bowiem będzie również o alkomatach, to będzie jakby kontynuacja tej serii. O ile w tym odcinku opowiadałem Wam nieco o alkomatach osobistych, to w kolejnej edycji zmierzę się z alkomatami dedykowanymi dla pracodawców, służb mundurowych i jednostek administracyjnych. Także serdecznie Was zapraszam, jeszcze raz wielkie dzięki, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, hej!